Ruszyli jak z kopyta, trzymają się wspólnie. Zobaczymy, jak to będzie na etapie rowerowym. Kto lubi bardziej jeździć na rowerze? Kaski oczywiście zapięte. Bezpieczeństwo najważniejsze. I zdaje się, że ruszą we dwójkę równo. Zobaczymy, co przyniesie dalszy etap wyścigu. 60 metrów, ogromne brawa. Jeszcze kilka kroków. Przypominam, że podczas dzisiejszej rywalizacji dzieci jak uczestnik dorosły. Zapraszamy dzieci w kategorii Duo 2. Pracę, żebyśmy się nie zgubili, więc nie macie się co martwić. Biegniecie za Wojtkiem taką wielką, super. Jeszcze raz wysoko. Takie słoneczko się mocno wyciągniemy.
1, start! Ruszyli na trasę. Trwał jeszcze będzie się toczył. Na rowerach, w kaskach ruszyła na kolejną trasę
Razie. Bidon.
A teraz na małą niespodziankę. Zaproszę kolejną kategorię wiekową, czyli duo psów, tak żeby było bezpiecznie, bo grupa już jest naprawdę całkiem spora. A czas mamy, nigdzie się nie śpieszymy, także najpierw wystartują. Rodziców. Tutaj nie zająco, dzisiaj dzieci chcą troszkę pomóc. Dziewczyny mają około parowicą problemy rowerki, muszą też kawałek podprowadzić.
Biegnij, biegnij szybko, biegnij do mety.
Brawo, pięknie.
I na podium!
Chodźcie na podium, brawo, chodźcie, chodźcie. Super, gratulacje, medal dla was.
Każdy otrzyma taki sam medal, bo na mecie dzisiaj każdy wygrywa.
Uwaga, bo ciężki. Uwaga, bo ciężki. Proszę bardzo, gratulacje.
A za chwileczkę rozpoczniemy
Piąteczki mogę zbić z wami? Możemy zbić piąteczkę? Super, super. Super, start.
na rower i potem na rower. Rowerki zostawią i biegnie się szybciutko na metę. Brawa i gratulacje.
Nie wiem, czy założymy przez ten, dobra?
Świetnie sobie poradził.
Damy radę?
Na metę oklaski, brawo za podium.
Brawo, piąteczkę mi przybijesz?
Super.
Rewelacja.
Start! I ruszamy szybciutko. Siadamy na rowerek. Oczywiście pięknie, elegancko wybieg kawałeczek. I szybkim krokiem zmierzamy do mety. Pierwszy zawodnik, widzę, już przeciął linię mety finiszu. Kolejny tuż za nim. Wygląda na to, że mamy na mecie już komplet wszystkich na finiszu.
Zapraszam na podium! Każdy teraz otrzymuje medal, więc każdy musi dostać równą ilość brawek, nie?
Słyszymy zawał kibiców, to znaczy, że wszyscy uczestnicy także są właśnie zaczniemy od zbiórki na dystansie najkrótszym duo 5, czyli duo
Super! Brawo! Piąteczkę damy radę?
Zbiórka, powiemy kilka słów, opowiemy, jak to będzie wyglądało i za moment już będziemy ruszyć. Start! I ruszamy!
Brawo, Pola, Pola, dawaj, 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 dawaj!
Każdy ma szansę. Tutaj zostawiamy rowerek i już biegiem tniemy do mety.
I już biegnij, tak, zostaw.
Super.
I już biegnij.
Tata nam się troszkę rozciąg naszego fotografa, który tylko się czai z obiektywem, także zróbmy mu troszkę przestrzeni.
Uwaga, medal. Proszę bardzo. Gratulacje. Tak, medal.
Stójcie i stronie, uśmiechnijmy się, pomachajmy.
Proszę bardzo. Pięknie.
Pięknie, tylko pomachajmy, uśmiechnijmy. Wielkie, wielkie brawa dla Was.
Okej.
Jest, brawo.